Cześć wszystkim. Trzeci, trzeci dzień yy, odnawiania podestów w kościele. Dzisiaj już rozpoczynamy, wczoraj już w sumie zaczęliśmy lakierowanie. Yy, tak to na razie wygląda. Podesk, podnóżki w tych ławkach są już polakierowane na gotowo. O, zobaczcie tutaj na przykład. O, tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze mamy taką małą interwencję, bo jedna ławka się rozeszła i ściskamy ją, kleiliśmy ją na nowo, żeby ją poprawić. Te podesty są gotowe, dzisiaj będzie pierwsza warstwa kładziona na nich. Ławki, tak jak mówiłem, wszystkie podnóżki w ławkach są już polakierowane, odświeżone. Lakierujemy harclakiem, bardzo fajny lakier. Fajnie się go rozlewa, fajnie się go maluje z wałka. Fajnie tego, fajnie łapie, dobry, mocny. Jednoskładnikowy poliuretan, ale fajny. Wiadomo, smród, maska, takie rzeczy obowiązkowo. Zresztą tu mamy potwierane wietrzymy, także w miarę to fajnie wszystkie, ten cały zapach ucieka na zewnątrz. No. Także niedługo będą, będzie już filmik, myślę, że już jak to będzie wyglądało ten kościół już po całości, już jak pozmontujemy te wszystkie ławki, jak to się już będzie wyglądało po renowacji. Także dajcie lajka, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco, bo już za jakiś czas też ciekawy temat, ale na razie nie chcę nic więcej mówić. Zobaczycie, jak zaczniemy robić. Pozdro!